Swój scenariusz Dreszcze, scenariusz autorski, Marczewski złożył odpowiedniej komisji w czerwcu 80 roku. W lipcu już uzyskał odpowiedź, że oczywiście film nie może być zrealizowany. No, wskutek rzecz prosta tego, że porusza tematykę nieodpowiednią. Nie na dzisiejsze czasy, jak to się wtedy mówiło. Nie na dziś. To kiedyś się pokaże. Ale dziś niekoniecznie. Jednakże po 2 miesiącach, we wrześniu, ta sama komisja, choć już w troszkę innym składzie, zaakceptowała scenariusz i film skierowała do produkcji. No oczywiście zadecydowało tutaj zmiana klimatu, zmiana sytuacji po strajkach i po porozumieniach z końca sierpnia i początku września 1980 roku. Realizacja nie była prosta. Realizacja była realizatorzy byli pod presją. Tak się czuł. Zresztą Marczewski, on cały czas drżał, że tego filmu nie skończy. Zresztą były tam różne takie nieprzyjemne dla niego sytuacje, kłótnia o budżet, taka dość porządna z kierownikiem zespołu TOR Krzysztofem Zanussim, który mocno tych spraw finansowych pilnował. Donos, który skolportował nielojalny kierownik produkcji, oczywiście zwolniony przez Marczewskiego z pracy przy filmie. No i wreszcie historia, no, trochę zabawna, ale też nastręczająca wielkich trudności. Oto do filmu zamówiono kilkaset egzemplarzy gazety informującej o śmierci Stalina. Te gazety, te płachty zamówione będą latać w pierwszych dosłownie ujęciach filmu na torach kolejowych. Państwo je zobaczą. Ale no, dzielni drukarze, niesieni tym entuzjazmem właśnie roku 81, postanowili nie wydrukować kilkuset, ale kilkaset tysięcy i dołączyć to po prostu jako wkładkę do bodajże trybuny robotniczej pisma rozchodzącego się po całym Śląsku. I to jeszcze organu PZPR bodajże. No, wywołało to straszną awanturę. Sprawa oparła się o KC PZPR, czyli najpoważniejsze gremium w kraju. Właściwie Marczewski czuł się już ścięty, ale na szczęście film udało się uratować, powstał. Jego premiera nastąpiła 23 listopada 1981 roku, na kilka tygodni, na 3 tygodnie przed wprowadzeniem stanu wojennego. Oczywiście ostatnie seanse kinowe odbyły się 12 grudnia.
Od tego momentu film przestał funkcjonować na ekranie. Jednakże udało się go nieco wypromować za granicą, a to dlatego, że wywieziono kopię do Niemiec, zgłoszono film do festiwal Berlinale. Tam, co prawda, były pewne protesty ze strony przedstawicieli polskiej kinematografii, ale jakoś tam organizatorzy troszkę szantażem doprowadzili do tego, że film jednak puszczono, film zdobył Srebrnego Niedźwiedzia, co się przecież polskim filmom nie tak często zdarzało. Między 23 listopada a 13 grudnia zdążyło się ukazać wiele recenzji Dreszcz. I co ciekawe, pokazuje to na niejednoznaczność oczywiście filmu Marczewskiego. Co ciekawe, pochwalono ten film ze wszystkich stron. Znaczy to był taki okres, gdzie byli krytycy obozu władzy, potężna barykada i krytycy opozycyjni, to znaczy z Solidarnością. Ale przy różnych zastrzeżeniach, to z jednej i z drugiej strony, to pochwalono. Krytycy obozu władzy troszkę udawali, że w tym filmie nie ma tego ukrytego ostrza, o którym mówiłem, tego ukrytego oskarżenia, bardzo mocnego, ale jednak ukrytego, subtelnego. Więc szukali tutaj możliwości problematyzowania okresu stalinizmu. No, takim wykładnikiem mogła być opinia Zygmunta Kałużyńskiego, który pisze, że oto pokazuje Marczewski, że wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za stalinizm i wszyscy jesteśmy ofiarami stalinizmu. Taką formułkę sobie Kałużyński ukuł. Ale i recenzenci drugiej strony mieli pewne zastrzeżenia. Oczywiście oni witali ten film jako film taki właśnie bardzo wręcz polityczny. Widzieli, wydobywali to oskarżenie bardzo głębokie, ale to oskarżenie wydawało mi się jeszcze właśnie zbyt małe. Tadeusz Sobolewski, który po latach uzna ten film za arcydzieło, za najlepszy film Marczewskiego, wtedy miał pretensje, że jednak Marczewski nie zrobił filmu o człowieku dorosłym, że to by wtedy ten dramat stalinizmu byłby widziany jednak bardziej tragicznie i dogłębniej. No, to prawda, że Marczewski nie pokazał jakiejś wielostronności, syntetyczności obrazu stalinizmu, no ale pokazał tą perspektywę osobistą i o to mu chodziło. O to mu właśnie chodziło, o tą perspektywę wewnętrzną, także na poły autobiograficzną. Jakby swoimi uwagami troszkę rozminął się Sobolewski z intencjami reżysera. Podobnie zresztą jak Krzysztof Kłopotowski, który z kolei Zarzucał, chwaląc Marczewskiego, zarzucał mu tylko to, że tak lekko i tak jeszcze niedokładnie potraktował ową druhnę szatana, że należało obnażyć całą ten fanatyzm do końca zetępówek bohaterek ówczesnego czasu. No to znów nie było zamierzenie Marczewskiego, bo on robił film o druhu Tomku Żukowskim, a nie o stalinizmie, czy nie o zetępówkach.